Jesteśmy tutaj, żeby zaprotestować po raz kolejny przeciwko działaniom zarządu DCT Gdańsk Spółka Akcyjna. Te działania są niezgodne w naszej ocenie z prawem, powodują naruszenie praw pracowniczych. Mamy tutaj na myśli sytuację, w której zwalniani są pracownicy, z pracownikami nie są przedłużane umowy o pracę i oczywiście nie podaje się rzeczywistego powodu nieprzedłużania tych umów, ale w naszej ocenie tym powodem jest zaangażowanie się w działalność związkową. To są pracownicy, którzy zdecydowali się założyć związek zawodowy, aby poprawiać warunki pracy pracownikom. I oni właśnie są w tej chwili celem ataków zarządu. Zostali wcześniej zwolnieni koledzy w lipcu. Jako sekcja protestowaliśmy, obie sekcje, bo myślę tutaj też o sekcji morskiej marynarzy i rybaków. Dzisiaj też z nami są koledzy z innych związków, Związku Zawodowego Polskich Oficerów i Marynarzy. I wtedy ci koledzy nie zostali przywróceni do pracy. W sierpniu pojawiła się kolejna taka sytuacja, kiedy nie przedłużono umowy na czas określony z jednym z członków komisji zakładowej, wiceprzewodniczącym komisji zakładowej, kolegą Maćkiem Konopką. To jest też powodem dzisiejszego protestu, gdzie wzywamy zarząd do przywrócenia tych kolegów do pracy, aby mieli pracę w DCT. Są to pracownicy, tak jak Maciek jest wieloletnim pracownikiem, kiedy wcześniej przełożeni nie zgłaszali żadnych zastrzeżeń wobec jego pracy, a potem, kiedy mogli skorzystać z tego, żeby nie przedłużyć umowę, to tej umowy nie przedłużyli.
Bo w relacjach tegoż pracodawcy do pracowników, do naszych koleżanek, kolegów zrzeszonych w Solidarności nic się nie zmieniło od tamtego czasu.
Jak słyszeliśmy, było kolejne zwolnienie z pracy, nieprzedłużenie umowy, dotychczas bardzo dobremu pracownikowi, dotychczas nagradzanemu, dotychczas wyróżnianemu, ale za to, że ośmielił się należeć do Związku Zawodowego Solidarność, że ośmielił się upomnieć o prawa pracownicze, że pracownicy ośmielili się przypomnieć pracodawcy, że za wykonywaną pracę należy płacić zgodnie z przyjętym samemu przez siebie regulaminem, to za to mu tej umowy nie przedłużono, za to postanowiono zrezygnować z usług bardzo dobrego do tej pory pracownika w sytuacji, kiedy planowane są przyjęcia pracowników do pracy, kiedy są pracownicy na terminalu przyjmowani.
Pan nie pojedzie tutaj, przepraszamy pana bardzo, ale dopóki się pikieta nie skończy, to pan tutaj nie przejedzie. Bo tak po prostu jest. No. Walczymy o swoje prawa. Mamy do tego prawo, żeby taką pikietę prowadzić. Została ona zgłoszona. Wszyscy powinni być wszyscy tutaj stojący na drodze powinni być uprzedzeni przez zarząd DCT, że tutaj jest pikieta i ona będzie się odbywała od godziny 13 do godziny 16. Tak z formalnego punktu widzenia to wygląda.
Dlaczego tutaj jesteście? Dlaczego protestujecie? Czyli co, oni mają tą sytuację daleko w poważaniu. To, że samochody stoją, że ludzie tutaj się denerwują, oni to mają w nosie, bo gdyby im zależało, ktoś z przedstawicieli DCT przyszedłby tutaj, powiedział: panowie, zapraszam, usiądźmy do stołu, rozmawiajmy. Ale niestety tego nie ma. Tego właśnie brakuje w tej całej sytuacji. Od 9 miesięcy toczy się spór o układ zbiorowy pracy. To nie jest spór. Pracownicy, członkowie związku przedstawili swoje oczekiwania, zebrali je w jedną propozycję układu zbiorowego pracy. Natomiast zarząd na początku udawał, że taki dokument w ogóle nie jest potrzebny. W szeregu zakładach, a szczególnie na zachodzie, taki dokument reguluje relacje pracownik-pracodawca, a tutaj nikt nie chce przystąpić do jego negocjacji, a jak już, to w końcu wynajęli kancelarię prawniczą, bo lepiej płacić prawnikom Masę pieniędzy niż pracownikowi dać podwyżkę 100 zł, czy wypłacić mu dodatek za święta. Kancelaria pracownicza mało tego nie jest uprawniona do podpisania zakładowego układu zbiorowego. Więc to jest tylko bicie piany, pokazywanie, że chce się coś zrobić, a tak naprawdę mamy w poważaniu to głęboko, czy coś z tego będzie, czy nie.
Petycja do zarządu DCT Gdańsk S.A. Krajowa Sekcja Portów Morskich NSZZ Solidarność, zrzeszająca dokerów pracujących w portach Gdyni, Gdańska, Szczecina i Świnoujścia, wyraża stanowczy sprzeciw wobec zwolnienia członków Związku Komisji Zakładowej NSZZ Solidarność DCT Gdańsk S.A., a także innych osób zaangażowanych w działalność pracowniczą oraz nieprzedłużenia umowy o pracę koledze Maćkowi Konopce, zastępcy przewodniczącego Komisji Zakładowej. Biorąc pod uwagę trwający od stycznia proces negocjacji Zakładowego Układu Zbiorowego Pracy dla pracowników DCT Gdańsk S.A., w którym brak jest merytorycznych uzgodnień oraz toczący się spór zbiorowy, powyższa praktyka stanowi poważny powód wątpienia w dobrą wolę firmy DCT Gdańsk S.A. oraz kładzie się cieniem na rzekome, deklarowane działanie pracodawcy w dobrej wierze. Pracodawcy, który pozbywa się doświadczonych pracowników, który działa w sposób, że pracownicy odchodzą do innych zakładów pracy, w naszej ocenie nie zauważa, iż działa na szkodę załogi oraz ogólnego interesu firmy. Stanowczo żądamy przywrócenia do pracy zwolnionych kolegów, zaprzestania utrudniania prowadzenia działalności związkowej, rozpoczęcia negocjacji rokowań prowadzonych w dobrej wierze w celu zawarcia zakładowego układu zbiorowego pracy dla wszystkich pracowników DCT Gdańsk S.A. oraz zakończenia sporu zbiorowego porozumieniem.
Spotkaliśmy się w tym słusznym proteście przeciwko udawaniu negocjacji. My, marynarze tutaj obecni z Solidarności PŻM-u, z Solidarności Marynarzy z Gdyni, ze Związku Oficerów i Marynarzy, zawsze pomagaliśmy portowcom i teraz nie odmawiamy im pomocy. Uważamy, że układ zbiorowy pracy to jest najlepsza forma kompromisu, że trzeba zawsze rozmawiać. Niestety zarząd DCT nie prowadzi naszym zdaniem odpowiedzialnych rokowań. Przedłuża te negocjacje niepotrzebnie zupełnie. Wzywamy zarząd DCT do podjęcia odpowiedzialnych negocjacji.
Jestem organizatorem związkowym Krajowej Sekcji Marynarzy i Rybaków. Pomagam tutaj dokerom w firmie DCT organizować się w związek zawodowy, silny związek i prowadzić negocjacje z pracodawcą. Dziękuję wszystkim za przybycie, za to, że jesteście. No jest to forma taka niecodzienna w naszym działaniu związkowym, ale niestety konieczna i my byśmy nie chcieli tutaj chodzić i blokować przejazdu i utrudniać życia i kierowcom, i innym osobom, ale jedynymi osobami, które mogłyby tę blokadę rozwiązać, to jest zarząd firmy DCT. Wystarczyłoby przedzwonić tutaj do nas i powiedzieć, że mają gotową propozycję powrotu do pracy wszystkich pięciu, naszym zdaniem, zwolnionych za działalność związkową kolegów.
I to, co tutaj kolega przewodniczący powiedział, że chce się przyjmować, a z drugiej strony się zwalnia tych, którzy chcą tworzyć organizacje związkowe w kraju, w którym 35 lat temu powstała Solidarność i z głównymi postulatami to była obrona miejsc pracy. I my od tych postulatów nie odejdziemy. Mamy problemy wszędzie dzisiaj w Polsce, nie tylko tutaj, mamy problemy na kolei, mamy problemy we wszystkich można gałęziach przedsiębiorstw. Ja w szczególności zwracam się do kierowców, którzy mają utrudnione dzisiaj po prostu zadanie, bo oni też pracują u pracodawców, ale zawsze mogą się zrzeszyć i poprzez zrzeszanie się u nas w sekretariacie transportowców mogą swoje problemy przekazywać.
Złożyliśmy petycję, została wysłana osoba reprezentująca sekretariatu zarząd, aby tę petycję od nas przyjąć. Zapytaliśmy też, czy w zwyczaju jest, że zarząd odpowiada na petycję. Pani po prostu zapewniła nas, że tą petycję przekaże, a co zrobi zarząd, taką decyzję podejmie zarząd. To nie jest to, czego oczekiwaliśmy, bo tutaj my zdecydowanie rozróżniamy kwestie toczących się negocjacji, ale ten postulat najważniejszy przywrócenia do pracy pracowników, naszych kolegów do pracy nie został spełniony. Dlatego myślę, że ta dzisiejsza manifestacja nie jest ostatnią. Nie wykluczamy, że kolejna taka manifestacja będzie musiała się odbyć pod ambasadą Australii w Warszawie, żebyśmy tam mogli pani ambasador wręczyć petycję i domagać się po prostu tego, czego dzisiaj się domagaliśmy od zarządu, a zarząd tego po prostu nie spełnił.
Oczywiście chcę powiedzieć i zaznaczyć na pewno, że ona dzisiaj trwa krótką chwilę, ale jeśli nie nastąpią, nie będą postępy w rozmowach, jeśli ten dialog pozorowany nie zakończy się, rzeczywiście przystąpi zarząd DCT do dialogu, to niestety będziemy musieli to sparaliżować w podobny sposób, ale również całą budowę i cały DCT w momencie, kiedy wpłyną tutaj naprawdę statki i nikt tutaj nie przejedzie przez parę dni. Tak po prostu zrobimy. I taki będzie tego efekt. I będziemy to robić sukcesywnie, dopóki rozmowy nie będą prowadzone w sposób należyty, a nasi koledzy nie zostaną przywróceni do pracy.